Ach, jak ja chcę mieć cycki! Jezu, jak ja bym miał cycuszki, to wam powiem, co bym zrobił. Dałbym każdemu je miętosić.
Napiszę to.
Jak ja chcę mieć cycuszki! Ty masz, ja nie mam. Dlaczego?
Dobra,
Chcę mieć cycuszki! Ale bym dupę dawał, kurwa, za darmo. Jak miał cipkę i cycki. Ja czekam na bombanki Grzesia. Chłopie, bombanki Grzesia to po północy. Wtedy zobaczysz takie bombanki, że chuj, nie? Znaczy łapie. <laughs> Dobra. I?
Nie piję więcej tak.
Ależ ty kurwa masz cycki. Dobra, już nie będę zaczepiał. Nie, ale masz kurwa... Dobra. Tak, bo... Nie wiem. Widzowie, czy tylko ja uważam, że jak ja bym miał cycki i cipę, to bym dawał dupy na lewo, prawo? Cieszyłbym się, bardzo bym się cieszył. Ale... No nie mam kurwa i chuj. Ja nie wiem kurwa. Baby mają taki potencjał, kurwa.